Hej kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w takim niedzielnym odcinku, a przy niedzieli po obiadku otworzymy sobie paczuszkę od Paulinki Bravo. Paulinka mnie tutaj całkowicie tym zaskoczyła. Pewnie już wiecie, albo może nie wiecie, u Paulinki był taki konkursik, w którym trzeba było zaproponować zdrapeczkę i jak była wygrana powyżej 10 zł, to u Paulinki można było to wygrać. Czy jakąś przesyłkę niespodziankę, czy tą kwotę. Ale Paulinka tak fajnie wymyśliła, że mamy możliwość decyzji o tym, czy tą wygraną przeznaczyć na przykład na cele charytatywne. Ja oczywiście tak, chciałam, żeby Paulinka przeznaczyła wygraną, którą udało się w owocowej eksplozji wygrać, na cele charytatywne, czyli na schronisko w Radysach, jak już Paulinka bardzo ładnie powiedziała. Będziecie mieli w opisie tak samo link, także będzie można tam zajrzeć. Kto będzie chciał schronisko wspomóc, to oczywiście będzie link w opisie. Gorąco zachęcam, bo sytuacja tam jest naprawdę bardzo nieciekawa. I bardzo się cieszę, że Paulinka właśnie ten cel wsparła. Ale tutaj taka <laughs> niespodzianka jeszcze oprócz tego. Ogólnie byłam bardzo zdziwiona, jak już Paulinka powiedziała na odcinku, że <laughs> coś dla mnie wysłała. To już normalnie byłam naprawdę bardzo zdziwiona. Jest mi ogromnie miło, nie trzeba było. <laughs> I tutaj jest naprawdę taka solidna paczuszka. Bardzo Ci dziękuję, Paulinko. <laughs> Naprawdę jestem przemile zaskoczona. Słuchajcie, nie będę przekręcać na drugą stronę, bo tam są dane. Także zrobimy to po prostu tak jak tutaj w ten sposób. Jeszcze głos mam taki trochę <laughs> nie taki jak zwykle, bo jeszcze ta choroba mnie trochę trzyma. Ale już chciałam coś nagrać. I otworzymy sobie właśnie dzisiaj tą paczusię. Co my tu mamy? Wyskakują nam cukiereczki Bounty, które bardzo lubię. Bounty bardzo lubię i to co wszystko, co kokosowe. Co tu jeszcze jest? O matko! O, mamy tutaj liścik. Trochę nam się pogniótł, ale to nic. To przeczytamy sobie. Hej Ewelinko, cieszę się bardzo, że postanowiłaś wspomóc zwierzaki charytatywnie. Wedle Twojego życzenia przeznaczyłam określoną kwotę na rzecz piesków ze schroniska w Radysach. Pomagając innym, pomagamy również sobie. Za ten miły gest wysyłam Ci prezent za Twoje dobre serduszko. Mam nadzieję, że dużo ludzi będzie brało z Ciebie przykład i że będą chcieli podobnie jak Ty pomagać braciom mniejszym. Im więcej dajemy dobra, tym więcej dostajemy. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie, Paulinka Bravo. Dziękuję Ci serdecznie, Paulinko, za tyle ciepłych słów. To samo mogę powiedzieć o Tobie, że masz bardzo dobre serduszko, jesteś kochaną istotką. Dziękuję Ci serdecznie. Jest mi naprawdę ogromnie miło. Co my tutaj mamy? O matko, jak to wszystko fajnie popakowane. Jej, kropeczki tutaj. Co tu jest? Ale fajne cukiereczki. No zobaczcie, tutaj edycja Paulinki Bravo, cukieraski. Super. Posmakuję sobie na pewno po filmiku, bo teraz to nie chcę, żeby mnie to zaraz zadusiło. Bo jak wiecie, tam gardło podrażnione, to coś słodkiego, to później tak może jeszcze kaszel złapać. Ale super, super, świetne krówki. Paulinka Bravo, ale ekstra. No proszę.
Świetne. Co my tu mamy? Bounty. Ale cukierasów. Same pyszne. Wszystkie lubię. Kasztanki lubię, tiki-taki, snickersik. Bardzo lubię te cukiereczki. Dziękuję Ci serdecznie. No i słuchajcie, tutaj ja już odłożę, żeby tutaj te dane gdzieś mi tu przypadkiem nie wyskoczyły później w kadr. Ale fajne myszki Miki. <laughs> Powodzenia, czyli tu jakieś zdrapeczki muszą być. <laughs> Jak powodzenia. A tutaj dla kasztana Dawida. No proszę. Jeszcze Dawid otrzymał, także ja tu Dawidowi przekażę. Paulinko, kochana, ten prezencik. Na pewno się ucieszy i pokażę na swoim kanale. Także ja tu nie będę zaglądać. Przekażę do rąk Dawida. Bardzo w jego imieniu serdecznie Ci dziękuję. A ja zaglądam, co ja tutaj mam <laughs> w tych myszkach schowane. Kurczę. Normalnie cieszę się jak dziecko. <laughs> O! Ale mamy zdrapeczki fajne. No zobaczcie, tu myszki już opustoszyłam. Przesuwamy tu te słodkości, wszystko na bok. I co my tu mamy? 3 owocóweczki i kieszonkowe. Super. Także bierzemy się za drapanie. Usiądę sobie teraz i Was tutaj teraz przybliżę. Lecimy od razu, nie ma na co czekać. Drapiemy. Zaczniemy sobie od zdrapeczki kieszonkowe i szukamy pliku. Co my tutaj mamy? Gwiazda, truskawka, bank i plik. Jest złotóweczka, no proszę. Pierwsza zdrapeczka wygrana, GGG, jest pliczek warty złotóweczkę, super. Także widać, że od serduszka wybierane. Oczywiście, że od serduszka tu cała ta niespodzianka od serca. Dobra, to lecimy sobie teraz z owocówką naszą ulubioną. I mamy tak, gruszkę. Tu jest gruszeczka, tu jest gruszeczka. Tutaj mamy, no nawet Dawid Kasztan tutaj jeszcze dostał od Paulinki. Paulinka o Dawidzie pomyślała, na pewno będzie mu bardzo miło. Przekażę mu. Truskaweczka, tutaj mamy truskaweczkę. Tak. I dokładnie tak, święta prawda, jak Paulinka wspomniała też na swoim odcinku, że dobro wraca, dobro wraca ze zdwojoną siłą. Także pomagajmy. Oczywiście każdy na miarę swoich możliwości.
W opisie będziecie mieli link właśnie do wsparcia schroniska w Radysach. I oczywiście też link do kanału Paulinki. Tego to zabraknąć nie może. To jest naprawdę super fajna i pozytywna dziewczyna. Organizuje bardzo fajne zabawy dla widzów. Także kto jeszcze nie zna Paulinki Bravo, to serdecznie i gorąco Was do niej zapraszam. A tutaj tymczasem drapiemy sobie owocóweczkę. Mamy tutaj pomarańcze. I tutaj mamy pomarańcze dwie. Tutaj mamy kiwi. Tak. Tu mamy kiwi. Dalej mamy figę. Jest figa. I tutaj też, dobra, lecimy sobie dalej. Następny mamy banana. Banana. No to lecimy z tym bananem. Tak, tutaj jest banan. O, tu jeszcze proszę bardzo, karambola. Karambola mi tutaj umknęła. Dalej mamy melona. Coś tam nam się pomału klaruje. Ale na razie linii nie widać. Dobra, lecimy dalej sobie jabłuszko. A już widać linię. No proszę, widzicie, w grze pierwszej utworzyła nam się linia, także już kolejna zdrapeczka wygrana. Widzicie, Paulinka ma dobre serduszko i od serduszka zdrapeczki wybrała. <laughs> Super, mamy już jakąś wygraną. Dalej cytrynka. I tak jak jeszcze kto nie widział, to w ogóle, żeby było <laughs> śmiesznie, to właśnie jak zaproponowałam Paulince owocową eksplozję, to tam była ta wygrana, która trafiła na ten cel charytatywny. Więc naprawdę piękny i wspaniały gest. Dobra, awokado. Tutaj mamy. No to co, moi drodzy? Żadnej więcej linii tutaj nie mamy, ale w grze pierwszej. No to dobra, odkrywamy, co tutaj się kryje. 3 złote, super DDD. To nam tutaj o tym świadczy. Dobra. Także, o, jeszcze mi tam zdrapka spadła. Dobra, czyli mamy już kolejną wygraną. Naprawdę, naprawdę bardzo się cieszę. Naprawdę. Dobra. No to lecimy sobie z następną owocóweczką teraz. Taką zieloną. I drapiemy. Tutaj pojawiła nam się figa.
To sobie ją tutaj mamy w trzech miejscach. Następnie mamy wisienki. Tu mamy wisienki, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Dalej lecimy sobie z melonem. I tu mamy melony. I tu jeszcze melon. Dalej brzoskwinie. I tu mamy brzoskwinie. I tutaj. Następny symbol, jaki mamy, to kokos. Tu kokosy też są. <laughs> W zdrapkach kokosy. No te kokosy to tak różnie z tymi zdrapkami. <laughs> Coś te kokosy nam nie chcą tu wpadać. Ale coś tam zawsze się pojawia. <clears throat> No i słyszycie, już głos tracę. Trochę pogadam i już zaraz głos tracę. Mamy tu banany. <clears throat> Banany dwa. Boróweczka. Tu mamy boróweczkę. Następnie truskawka. To tutaj mamy truskaweczkę. I następnie mamy ananasa. Ananasa. Proszę bardzo. Następnie awokado. <clears throat> Awokado. Cytrynka. O, cytrynek mamy tutaj sporo, to sobie podrapiemy. Tutaj i tutaj. <clears throat> No, jeszcze winogrono. Czy tu będzie winogrono? Pewnie nie. Podejrzewam, że może będzie brzoskwinia. A nie, jabłko. Jabłko, które też nam linii nie odblokowało, bo tak myślałam, że będzie pewnie taki symbol, który właśnie linii nam nie da. Zobaczymy, tu arbuza nie było. Nie było arbuza. Tutaj mamy linię poblokowane. Zobaczmy litery kontrolne. A, S, I. Czyli są one różne. Także pierwszy pustaczek dzisiaj, ale w ogóle się tym nie przejmujemy i została nam jeszcze ostatnia owocóweczka, różowa, że mamy wszystkie kolory. Żółta, zielona i różowa. <laughs> Dobra, to drapiemy sobie te owocki. I tu mamy jabłuszko. Jabłuszko tutaj mamy. A i tutaj jeszcze są dwa.
Dalej mamy boróweczkę. O, jak nam się tutaj ładnie ułożyły w rządku. Tu następnie mamy gruszkę. To jest gruszka. Dalej będzie pomarańcza. To tutaj mamy pomarańczkę. Następnie ananas. O, jak nam się tu ładnie zrobiły takie ananasowe schodki. Jeden, drugi, trzeci. <clears throat> Więcej nie mamy ananasa. To lecimy dalej. Dalej mamy tu banana. To są dwa bananki. Kolejny symbol melon. Tu mamy melonki. Ok, dalej co? Cytryna. Tu mamy cytrynę. I tu cytrynki mamy też. Ok, dobra. Patrzymy, co następne nam tu wpadło. Winogronko. To tu mamy winogronka. 3. Tu następna karambola. Dwie karambole. Dalej co tutaj mamy? Wisienki. To mamy tu wisienki. I następny symbol truskaweczka. Mamy tutaj <laughs> truskaweczkę. Kolejno będzie kokos. No i proszę, zobaczmy. Utworzyła nam się linia. Tutaj w grze siódmej. Także naprawdę ekstra, naprawdę ekstra Paulinka tutaj wybrała mi zdrapeczki. Świetnie, owocówki takie szczęśliwe. I co tu jeszcze mamy? Brzoskwinka. <clears throat> To tu mamy brzoskwinkę i tutaj, ale brzoskwinka już nam linii nie dała. Aha, i jeszcze tutaj jest. Ok. Także jak widzimy, mamy jedną linię w grze siódmej. Zobaczmy, co tutaj się kryje. 3 złote. Padło nam tutaj 3 złote. DDD, czyli literki nam to potwierdzają. Mamy 3 złote w owocóweczce. <clears throat> I tym sposobem, zobaczcie, mamy większość zdrapek wygranych. Wow! Super, super, super. Słuchajcie, tylko jedna zdrapka przegrała, tylko jedna owocówka. Także naprawdę, moi drodzy, no super, ekstra.
Czekajcie, jakąś taką sobie tu może miniaturkę od razu utworzę. <laughs> Nie no, słuchajcie, kochani, naprawdę. Paulinka to w ogóle mnie zaskoczyła z dobrego serca. Tutaj mamy liścik, mamy tutaj zdrapeczki. Super, no ta jest przegrana, to sobie ją odłożymy na bok. Nie, kochani, naprawdę, no coś wspaniałego, coś wspaniałego. Niesamowita dziewczyna ta nasza Paulinka. I jeszcze tutaj jest prezencik dla Dawidka, który oczywiście mu przekażę. Na pewno się kasztan Dawid ucieszy bardzo. Więc naprawdę, moi drodzy, super wspaniała niespodzianka. Szybciutko Was teraz do Paulinki zapraszam. Zostawcie jej tam łapeczkę w górę, subskrypcję i pod tym filmikiem oczywiście zostawcie dla Paulinki łapeczki w górę i serduszka za jej wielkie serce. Za w ogóle fajną tą akcję z konkursem, gdzie charytatywnie można było się też tutaj <clears throat> wykazać i za tą niespodziankę, jaką tutaj mi przygotowała. Naprawdę jest mi bardzo miło. Dziękuję Ci, Paulinko, raz jeszcze. Wysyłam mnóstwo buziaków. Kochani, życzę Wam miłego popołudnia niedzielnego. Buziaczki. Pa, pa!